Dzień dobry wieczór absolutnie wszystkim, a w ogóle to wieczór, ciemny wieczór już nastał, późny i powstaje właśnie teraz taki chyba najbardziej spontaniczny i najmniej reżyserowany odcinek serii W samotności, a szczególnie tutaj chciałbym dzisiaj powitać tych, którzy trafili na mój kanał MORMONOLOG po raz pierwszy. Moje nazwisko Jan Paweł Skupiński. Reprezentuję takie małe, znane w Polsce wyznanie, wspólnotę wyznaniową, jaką są tak zwani Mormoni, czyli Święci w Dniach Ostatnich, Kościół Jezusa Chrystusa, Świętych w Dniach Ostatnich. Ja jestem nauczycielem i pedagogiem z zawodu. Jestem też absolwentem teologii. Wprawdzie moją pasją jest prawosławie i takie różne inne odmiany chrześcijaństwa, ale ja akurat reprezentuję to wyznanie mormońskie i tutaj jako nauczyciel i pedagog dzielę się swoimi refleksjami, myślami na temat różnych wyznań, światopoglądów religijnych oraz co najbardziej mnie interesuje jako nauczyciela i pedagoga. Mówię sporo o duchowości. W nawiązaniu do naszego świętego pisma, jakim jest Księga Mormona, którą tutaj mam u siebie na biurku, wielokrotnie używana, bo codziennie dużo refleksji jest na temat Księgi Mormona. A ze względu na sytuację osobistą postanowiłem podzielić się takimi refleksjami na temat chyba najtrudniejszej części życia duchowego, jaką jest osamotnienie, żałoba oraz tak zwane myśli graniczne, refleksje graniczne. Na przykład taki trudny temat, jakim jest temat S. O tym jeszcze w niejednym odcinku. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym odnieść się do tematu, który zapowiadałem jakiś czas temu. W sytuacji osamotnienia i żałoby korci nas bardziej niż w życiu poza żałobą, w życiu poza osamotnieniem, czy może z dala od żałoby i poza osamotnieniem, tak? <clears throat> Że chcemy bardziej się przyjaźnić. Ja tutaj tak troszeczkę brzmię niefajnie, jakbym zapłakany był bardzo, a ja po prostu się przeziębiłem. Wprawdzie mieszkam w Hiszpanii i to w takiej cieplejszej części, ale teraz jest luty, pogoda bywa zdradliwa, to znaczy mamy bardzo ciepłe dni i bardzo chłodne wieczory. Jak się wyjdzie tak na wieczór bez szalika w plecaku, to potem ma się za swoje. No i właśnie mi się oberwało. Taki fajny chyba anturaż wybrałem dzisiaj. Umieściłem tak kamerę, żeby pokazywała róg pokoju, taki chłodny, zimny, tak? No i tak się w tej żałobie czujemy, choćby i osamotnieniu. Z różnych względów przeżywamy żałobę lub osamotnienie, odejście bliskiej osoby, rozstanie, rozwód, pożegnanie ukochanej pracy, kalectwo, choroba psychiczna. I czujemy się właśnie, mimo tego, że otaczają nas kochani członkowie rodziny, przyjaciele, koledzy i koleżanki z pracy, których doskonale znamy, sąsiedzi, z którymi nigdy nie mieliśmy problemu, czujemy się trochę tak, jak ktoś mógłby się czuć jak ja teraz w takim pomieszczeniu białym, takim małym, tak, tacy samotni, tak zimno jest, ojoj, tak zimno, zimno. To uczucie towarzyszy nam cały czas, 24/7. Nawet sny mamy takie, w których jesteśmy zupełnie sami. I co się dzieje? No i lgniemy jak te duszki kacperki do wszystkich. Aż się robi niezręcznie. Ja ostatnio tutaj nawet w Alicante zauważyłem, że zaczynam rozmowę w tramwaju <coughs> z byle kim, o byle czym. Znowu mi się rozładował telefon, nie wiem, która jest godzina. Aha, to jest zegar. Ma się ochotę po prostu zaczynać rozmowę na dowolny temat z dowolną osobą. Teraz tak. I tu oczywiście chcę wszystkich przestrzec. Pamiętajcie, to ja nie mówię, że to są źli ludzie dookoła, ale wy dopiero ich poznaliście. To, że ktoś jest dla was uprzejmy, to, że ktoś jest dla was uprzejmy, miły, to znaczy, że jest dobrze wychowany. Tak? To znaczy, że jest ze środowiska ludzi uprzejmych albo taki ma charakter. Ale to nie znaczy, że od razu chce być waszym mężem albo z wami mieszkać. Tak?
I tutaj chciałbym też wlać parę słów ukojenia w stosunku do tych z was, którzy nagle rozpoznają w sobie w czasie żałoby skłonności intymne, preferencje seksualne, których do tej pory nie mieli. To jest zupełnie normalne. Chłopaki, jesteście mężami od lat, macie dzieciaki, a tu nagle, kurde, jakiś typ wam wpadł w oko. Co wam się dzieje? Tata ci zmarł niedawno. A może brat, może przyjaciel. I to samo dotyczy dziewczyn, w drugą stronę. Jedziesz sobie, jedziesz? Jaka piękna ta dziewczyna. Na randkę byście razem poszły jak na tych filmach amerykańsko-francusko. Zaraz. Wow! Co się dzieje? Ja nigdy nie miałam takich uczuć. Proszę, nie ulegajcie tutaj jakiejś takiej presji społecznej, ja nie mówię politycznej, nie, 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 tylko gdzieś pojawiającej się, bo się naoglądaliście różnych głupot w telewizji albo na YouTubie, <laughs> albo w seriali jakichś takich dziwnych komediowych na dziwne tematy, że zmieniła wam się orientacja seksualna. <laughs> Nie. Mama ci zmarła. Dziewczyna. To pragnienie bliskości, czasami różne mamy struktury, bywamy bardziej oziębli, jesteśmy bardziej, bardziej caliente, <laughs> tak gorący. Niektórzy są bardziej przytulaśni, inni mniej, ale w sytuacji żałoby lgniemy bardziej do innych ludzi i niezaspokojenie tego lgnięcia, tej bliskości czasami skutkuje tym, że czujemy fizyczny ból. W odsyłaczu i w bibliografii polecam literaturę oraz różnego rodzaju treningi oddychania, medytacji, które mogą pomóc opanować swoje ciało. Może się zdarzyć, że tak bardzo potrzebujecie bliskości konkretnej, czasami przypadkiem spotkanej osoby, że czujecie ból fizyczny. Jeżeli chęć bliskości dotyczy osoby, z którą i tak jesteście blisko, nie bójcie się powiedzieć o tym. Jeżeli ta bliskość jest nietypowa, nie mieliście zwyczaju przytulać się do brata lub kumpla, ale macie taką potrzebę, oni wiedzą o waszej żałobie, po prostu o tym powiedzcie, daj się przytulić na chwilę. To nie jest nic złego, słuchajcie. Bliskość i tak zwany dobry dotyk jest zawsze dobrym dotykiem i jest potrzebny.
A teraz powiem o czymś bardzo przykrym. Przykrym, bolesnym dla osób pogrążonych w żałobie. Czasami jednak nie możemy i nie wolno złapać za rękę tego pana, który podszedł do nas i prawicę swoją wyciągnął, żeby sprawdzić, czy jedziemy z ważnym biletem. To nie jest wasz przyszły mąż. To jest kanar. Dobrze? Przedłużamy rozmowę z panem, z panią w sklepie, z kolegą, z koleżanką z pracy, z którymi się do tej pory nie lubiliśmy. I nie wiemy, jak się zachować. Ograniczajcie kontakt do takiego, który jest potrzebny. Bilecik do kontroli, bilecik do kontroli. Serdeczność was się odzywa, to się uśmiechnijcie. To nie jest karalne, żeby było jasne. To nie jest karalne. Nie karze się jeszcze za bycie uprzejmym. A wręcz przeciwnie, jest to bardzo dobrze widziane. A nuż temu panu poprawicie dzień. I tyle. I już. I stop. Tak, zrobiliście dzień temu panu, uśmiechnęliście się, on się uśmiechnął, kończymy. Teraz tak, jeżeli chodzi o wszelkiego innego rodzaju, jeżeli chodzi o inne sytuacje, starajmy się robić wszelkiego rodzaju dodatki typu small talks do rozmowy w sklepie z panią ekspedientką czy z panem ekspedientem, na tyle, na ile nie ociera się to o dziwność. Żeby było jasne, w sytuacji żałoby zapominamy, czym jest normalność i dziwność. W związku z tym to oczywiście zależy od kontekstu kulturowego, w którym wyrośliśmy. Jak jest na naszym osiedlu, jak jest w naszym mieście, jak jest w naszym kraju. Wróćmy do tego, co było kiedyś, jak byliśmy dziećmi, obserwujmy ludzi dookoła, nauczmy się życia społecznego jeszcze raz. Moja rada, bo teraz to testuję, jeżeli nie ma kolejki w sklepie, zrobiliśmy krótkie zakupy, jedno pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, do widzenia, do widzenia i miłego dnia. Dobra? Nie bójcie się też tego, że wasze rozmowy i uprzejmości będą wyglądać dziwacznie. Ktoś się może z was pośmiać, no ma prawo, tak. Ktoś, kto was przed chwilą potraktował poważnie, może się śmiać za waszymi plecami z was. Więc cóż, no jeżeli wywołacie uśmieszek tylko jakimś dziwnym swoim zachowaniem, to naprawdę nie popełniliście zbrodni, pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym, że bronienie swoich granic Bronienie swoich granic i ograniczanie rozmów do tylko takich potrzebnych jest też aktem waszej serdeczności w stosunku do drugiej osoby. Wykazujecie się w ten sposób troską, którą tak bardzo chcecie im okazać. Tak? Strzeżecie granicy drugiej osoby. No i tradycyjnie, tym razem na koniec, słowo do tych z was, którzy są członkami Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Pamiętajcie proszę o tym, że każdy z nas został przysłany na ten świat ze swoją misją. Nie przeszkadzajcie innym ludziom w ich życiach i w ich misjach. To czas pokaże, czy wasze losy powinny się połączyć i czy powinniście wasze drogi krzyżować. Rozmowa o godzinie w tramwaju powinna się przedłużyć na jakąś inną współpracę, a może nawet na życie małżeńskie albo przyjaźń. Nic nie stoi na przeszkodzie, abyście wysyłali różnym osobom, z którymi nie możecie być blisko albo nie możecie być cały czas dobrej myśli. Pamiętajcie o tym, że zdrowe też dla waszej głowy będzie powierzanie i serca, że zdrowe dla waszej głowy i serca, czyli dla waszych myśli i uczuć, będzie powierzanie osoby, która nagle stała się obiektem waszego zainteresowania i przeszkadza jako obiekt waszego zainteresowania, właśnie Ojcu w niebie. Módlcie się za tą osobę. To pomoże wam zrelaksować i uspokoić wasz stosunek do tego człowieka. To na tyle dzisiaj w tym bardzo spontanicznym odcinku serii W samotności. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków, które powstają ze współpracy z osobami znającymi się na temacie żałoby. Ja nie uprawiam tutaj jakiejś samowolki. Jeżeli chodzi o tę kwestię, zapraszam do wysłuchania Księgi Mormona, którą czytam raz na jakiś czas. Tworzę taki audiobook powstający właśnie tutaj na Mormonologu, a poza tym też zapraszam do księgarni jako takich lub tych wirtualnych, aby kupić egzemplarz mojej książki W cieniu świątyni Mormoni Polscy. Jeżeli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć, kim jesteśmy jako Polacy i Mormoni, zachęcam do lektury. Napisałem ją z innymi członkami i członkiniami naszej wspólnoty wyznaniowej. W mojej książce możecie więcej się dowiedzieć o historii naszej religii, o naszych przekonaniach, no i oczywiście o naszej duchowości z ust tych, którzy tę naszą wiarę wyznają. Cześć, na razie i trzymajcie się.